Radio poranku. A! Radio poranku. Oh my love. Radio poranku. Radio, Radio Wnet.
Zapraszam do słuchania Poranka Wnet.
Szara fasada domu przy ulicy Koszykowej, oświetlona przez słońce, studio wypełnione energią Ewy Stankiewicz. Dzień, dzień dobry.
Dzień dobry.
trzydziestego pierwszego października dwa tysiące trzynastego rok, godzina siódma jedenaście, poranek wnet, w studio Ewa Stankiewicz. Jeszcze raz dzień dobry.
Dzień dobry.
Wczoraj rano, czy dzisiaj rano? Wczoraj rano, bo dziś rano jest jeszcze dziś rano, a wczoraj rano to było dwadzieścia cztery godziny temu, wróciłaś z Ukrainy, gdzie byłaś na Kresach. Patrzyłaś, co tam się dzieje. Wycieczka była duża, pełna wrażeń jakich?
No, pełna wzruszeń. Wzruszeń, bo zarówno ci ludzie, którzy z nami pojechali, to była, to była wyprawa Telewizji Republika, sto pięćdziesiąt osób, takich, którzy chcieli pojechać na Kresy z nami właśnie, z Telewizją Republika. I sami w sobie, myśmy też nagrywali w autokarach, trzy autokary, sami ci ludzie, to, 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 to wielkie wzruszenie, ci, którzy pojechali. No a na miejscu takie dwa momenty, które naprawdę, które najbardziej mnie uderzyły, to takie, które w zasadzie były, znaczy nie, nie poza programem, tylko jak gdyby no wy, wy, wymknęły się z tego, z tego, z, z tego planu zajęć. To znaczy, po pierwsze, e, e, msza, jedna z mszy w niedzie, niedziel, msza w niedzielę, w której uczestniczyliśmy, to znaczy ona była planowana, natomiast nie było planowane, e, przyszło nam do głowy po prostu, żeby po mszy ogłosić, e, żeby ludzie wymienili się namiarami, bo tam na tej mszy, to był polski kościół, przyszli Polacy z, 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 stamtąd, to był chyba Kamieniec Podolski, o ile się nie mylę, bo <laughs> to bardzo intensywna wycieczka była, wyprawa. I, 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 no i byli ci, ci ludzie, którzy, z którymi my przyjechaliśmy, sto pięćdziesiąt osób, w sumie nabity kościół, e, polskie, po, polska msza, e, polski ksiądz, e, śpiewy i, i po tej mszy ludzie po prostu wyjmują długopisy, kartki i wymieniają się namiarami i to już zaprocentuje, znaczy to jest bezcenne, to znaczy nie ma żadnej innej bardziej wartościowej takiej współpracy instytucji z instytucją, jak po prostu człowiek z człowiekiem, który I, i, i jestem przekonana, że to zaowocuje takim realnym wsparciem tych ludzi bardzo biednych tam na miejscu, bardzo biednych i bardzo też takich mm, mm, zostawionych, opuszczonych przez państwo. To właściwie mogę powiedzieć, że na moich oczach ludzie przejmowali, w, brali w swoje ręce funkcje, które państwo powinno pełnić. Czyli, bo tam ci Polacy, którzy są tam na miejscu, to są Polacy, którzy nie, nie, oni się, oni się bardzo obruszają, jak są nazywani Polonią, bo oni nie są Polonią, oni są Polakami, to państwo zmieniło granice, oni zostali u siebie. I teraz w tej chwili żyją w skrajnej nędzy na, na ogół, często prześladowani, z, bardzo się boją, boją się i to widać na każdym kroku, tam na Ukrainie w każdym razie, z afiszowaniem polskości, a jednocześnie bardzo są przywiązani do tej polskości. I widziałam, ile dla nich znaczyło to, że ktoś w ogóle chce do nich mówić po polsku, ktoś się nimi interesuje, ktoś, ktoś się tym przejmuje. I to był jeden moment, a drugi moment taki, no, niezwykły, bardzo wzruszający i taki w sumie, nie wiem czy smutny, ale taki, który być może też zaowocuje, zaprocentuje. Koło Podhorców, gdzie jest przepiękny w ogóle zamek Koniecpolskich, niedaleko stamtąd, nie, niedaleko od tego miejsca, jest opuszczony cmentarz katolicki. Taki, taka ruina. Chodziliśmy po tym cmentarzu, za te, te groby, jeszcze, jeszcze ba, bardzo wielu, bardzo, bardzo wiele z tych grobów to są groby polskie, jakichś powstańców, nie wiem, styczniowych, listopadowych, jakichś ludzi, którzy e, e, proszą w tych napisach o modlitwę e, przechodnia. E, no ale cmentarz, absolutna ruina, w, w, zarośnięta krzakami, widać, że jeszcze parę lat i, i w zasadzie być może nie zostanie śladu po tych grobach. I widziałam też, myśmy też taką grupą stupięćdziesięcioosobową rozeszli się po tym cmentarzu. Odmówiliśmy modlitwę i widziałam, że ludzie byli bardzo przejęci też i mam nadzieję, że część z tych ludzi wróci tam, może na własną rękę, może po to, żeby uporządkować trochę ten cmentarz, spisać może te napisy, bo to jest część naszej kultury, naszej tożsamości, naszych korzeni i oderwanie od tego powoduje taką bezpańskością nas jako, jako narodu.
I nikt tym cmentarzem się nie opiekuje.
No w ogóle tak na to wygląda, bo, bo, bo to jest tak, jakby się przeszło przez jakiś taki zapuszczony park, w ogóle jakieś chaszcze, no dzi, dzi, taką, taką dzi. Jest gdzieś w górze, bo to jest tak, na takim wzgórzu Jest taka grupa grobów, gdzie widać, że to ktoś się tym zajmuje, może nowszych tych grobów, ale całe, wszystkie te obrzeża to są po prostu dzikie chaszcze. I nie wiem też, czy to po prostu za chwilę to pewnie będzie zrównane z ziemią, no bo, bo, bo to, to już jest w tej chwili taki obraz nędzy i rozpaczy.
Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego października, jutro święto wszystkich świętych. To może jest dobry moment, żeby o cmentarzach porozmawiać. Cmentarz Łyczakowski. Z kolei byliśmy w Rzeszowie. Tam dziennikarze postanowili i stworzyli taką akcję porządkowania i opiekowania się grobami dziennikarzy, którzy Polakami, którzy dziennikarzami lwowskimi, tak, którzy są pochowani na cmentarzu Łyczakowskim i taką, z taką intencją, że gdyby pięćdziesiąt redakcji w Polsce zajęło się, każda z nich zajęła się jednym grobem, to wtedy wszystkie te miejsca, wszystkie te miejsca pochówku, te wszystkie pomniki byłyby zadbane, uporządkowane i jednocześnie to była informacja o tym, tak, pamiętamy, a my wiemy o tym, że pamięć to jest coś, co nas buduje, że my właśnie walczymy o tą pamięć, żeby pamiętać, że jak mówił Jan Paweł drugi, powiedzcie im w Paryżu, że jesteście od Mieszka,
<laughs> Pięknie.
że mamy tysiącletnią tradycję. To przegląd prasy. Może też zajrzymy do gazet. Jakoś wyjątkowo dzisiaj te gazety wydają mi się ciekawe, ale zacznijmy od wspomnień i pożegnania.
Tak.
Rzeczpospolita.
Jeszcze tylko się tu wtrącę, że pamięć, oprócz pamięci to jest, to, to jest też więź i poczucie tożsamości, poczucie tego, że jesteśmy wspól, wspólnotą i że to jest jakaś odpowiedzialność też za tych ludzi, którzy tam zostali, czy też tam zginęli. I, bo w przeciwnym wypadku, kiedy zapomnimy o nich i będziemy mieli to w nosie, to po prostu nie będziemy ani żadnym narodem, tylko dzikim tłumem, no dziczą.
I to jest ta druga walka. Budowanie wspólnoty, więzi. Jesteśmy u siebie i jesteśmy razem, ale z nami już tutaj na tym świecie nie ma. I tak jak człowiek patrzy na pożegnania, kto odszedł w tym roku. Ksiądz kardynał Józef Glemp, to było dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące trzynastego roku. Sławomir Mrożek, Tadeusz Mazowiecki, to wiemy, pogrzeb Tadeusza Mazowieckiego będzie i msza będzie trzeciego listopada w Warszawie.
No tak, ja tutaj wtrącę swoje trzy grosze, dlatego że, to znaczy tak, z jednej strony to jest też takie polskie, że nie mówi się źle o zmarłych i to jest pięk, piękna tradycja, natomiast wydaje mi się, że jako dziennikarz czy reporter. Ja chciałabym zabrać głos wobec tych peanów, które, które słyszymy na temat Tadeusza Mazowieckiego, no bo jednak to jest postać dla mnie niezwykle mroczna i niezwykle szkodliwa, jeśli chodzi o, o, o Polskę. No, gruba kreska to była właściwie początkiem wysadzenia demokracji u jej zarania, czyli jak gdyby zasadzenia demok- tak zwanego nowego systemu na bezprawiu, na, na bezkarności oprawców komunistycznych. No i to się zemściło. Mi się wydaje, że takim, taką cezurą jest katastrofa smoleńska, która jednak otrzeźwiła trochę Polaków i, i myślę, że e, mam nadzieję, że zaowocuje jednak zdrowym, suwerennym, sprawiedliwym państwem. Natomiast no właśnie niestety to jest jeden z tych ojców założycieli, e, założycieli tej, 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 tego, tego chorego systemu niesprawiedliwego. No i to też, co, co, co myślę, że bo co, co innego, co innego jakby szacunek dla człowieka, co innego jednak taka pamięć właśnie i też świadomość tego. To był człowiek, który, którego, który moim zdaniem był stalinistą, to był człowiek, który zwalczał w systemie komunistycznym prawych, znaczy po prostu biskupów. Szczególnie uwziął się na jednego biskupa, no ale w ogóle walczył z, z duchowieństwem. No, trzeba jednak mieć to na uwadze, to znaczy co innego pamięć o człowieku, który zmarł, a co innego robienie bohatera z człowieka, który nie, niezwykle wiele szkód wyrządził Polsce. I tego nie wolno zro- nie wolno czynić.
Ale, ale trzeba też, mówiąc o Tadeuszu Mazowieckim, popatrzeć na, na całą działalność Tadeusza Mazowieckiego. To jest także przyjaciel Jerzego Turowicza, człowiek blisko związany z Kościołem, człowiek opozycji, człowiek Solidarności i człowiek wielu mądrych słów. Nie, nie jest nie, nie czarną, nie szarą, tylko kolorowymi kredkami malujmy portrety ludzi.
Znaczy, ja nie wiem, z, z Kościołem, blisko związany z Kościołem, no, no Pax też był blisko związany z Kościołem, to jest może, to jest może niesprawiedliwe w tej chwili, za, za, może, może przesadziłam trochę, natomiast no, z, z jaką częścią Kościoła? Przede wszystkim w czasach, kiedy ten Kościół był najbardziej po, potrzebujący i potrzebował obrony, to on tych ludzi Kościoła atakował. Tam, ja już nie pamiętam nazwiska tego biskupa, wiem, że podpisał list, który wystawił tego biskupa na, wtrącał w łapy komunistycznych władz. Ten, ten biskup później wylądował w więzieniu. No to jak, no to blisko związany z Kościołem, no z Kościołem, no Pax też był blisko związany z Kościołem. To, to, to jest człowiek, taka różowa komuna, <laughs> mój ojciec mówił i, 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 i no, nie, jakby nie mówiłabym tego, gdyby nie to, że próbuję się z niego zrobić bohatera. No właśnie cała, cała, yy, całe zło w Polsce między innymi z tego się bierze, że z tego zamętu, yy, zamętu wartości, zamętu moralnego i z promowania miernot na autorytety.
dwunastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku zarówno Ewa Stankiewicz, jak i Krzysztof Skowroński słuchali pewno w wielkiej zadumie i koncentracji expose pierwszego niekomunistycznego premiera, którym został Tadeusz Mazowiecki, wierząc w to, że wolna Trzecia Rzeczpospolita będzie tym krajem wolnym po prostu zwyczajnie.
Wtedy też miałam takie nadzieje, właściwie nie mieściło się w głowie to, co za chwilę właśnie nastąpiło, czyli ogłoszenie grubej kreski, czyli upadek rządu Olszewskiego. No wszystko to, co później jak gdyby odsłoniło kulisy tego, że my w zasadzie nie, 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 nie odzyskaliśmy niepodległości, nie, nie mamy jakby rzeczywiście, że, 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 że ta demokracja właśnie już, tak jak powiedziałam, na samym wstępie została wysadzona poprzez po pierwsze przeniesienie wszystkich archiwów do Moskwy, archiwów S B, czyli wszystkich haków, przepraszam, wszystkich haków, wszystkich e, e, to, że można było szantażować i celebrytów, i ludzi na świeczniku w Polsce. No i właśnie poprzez tą grubą kreskę, czyli założenie tego nowego systemu na bezprawiu.
Tadeusz Mazowiecki będzie pochowany na cmentarzu w Laskach. To będzie trzeciego listopada.